Łapska, dzień dobry się z Państwem serdecznie. Long time no see, long time no hear. W styczniu mało filmów było, jako że trochę sporo się dzieje. I przyznam szczerze, że nawet nie mam kiedy się na to akwarium pogapić. Moja 150, już dawno powinny w niej pływać ryby, a nie pływają, bo ich nie kupiłem. Akwarium ma od wystartu na podłożu jedynym prawilnym <laughs> 54 dzień, jeżeli dobrze liczę. Dziś to wszystko będę wycinał po raz kolejny. Rośnie dosyć szybko. Akwarium tak naprawdę nie widziałem od tygodnia. Jedyne co, to tutaj moja mama przychodziła się popatrzeć i nic nie robić. Nawet nawożenia nie było przez tydzień czasu. Są pewne niedoróby. Lecąc tak po roślinach, Monte Carlo trawnik rośnie pięknie. Hygrophila Araguaia też daje radę. Trochę mi się nie podobają szczyty bonsai. Są nierówne troszeczkę jeszcze. Jakiś tam blokad wyskakuje. Pełzacze, bagienniaki ostatnio zaczęły rosnąć bardzo ładnie i podejrzewam, że zmiana rodzaju wody, w jaką teraz leję do podmian, ma tutaj coś do powiedzenia. Umbrozum jak to umbrozum, zasuwa jak głupie. Tonina spoko, Rotala oraz Hygrophila, nie, przepraszam, Heteranthera zosterifolia z lewej strony napieprzają jak wariatki. Już niestety wiem, że chyba mi troszeczkę nie wyrabia lampa, mimo że jest to 4x39 T5. Natomiast można by jeszcze tutaj piznąć tego światła. Akwarium generalnie po moim powrocie po tygodniu nieobecności w domu wygląda zaskakująco czysto, nie ma żadnego glona ani nic. No ale co tu się dziwić, nawożenia przez tydzień też nie było, a ja się nie odważę osobie niewprawionej jakby tłumaczyć, co wlać i gdzie oraz w jakich ilościach, bo się boję, że się kobicina zakręci. Tak naprawdę powinienem tutaj już podłączyć pompę automatyczną nawozową, jako że niecodziennie jestem przy akwarium. Oczywiście światła na timerach. Bolączka tego akwarium to jest, przynajmniej moja bolączka, to jest cały czas blokada na bonsai oraz blokady na rotalach, makrandrach po prawej stronie, które zarosło umbrozum. Zaraz to wszystko muszę wyciąć i dalej będę walcem jeździł.
Kupiłem kamerkę GoPro, także prawdopodobnie można się spodziewać kilku filmów, w których nie moczę tej kamery, chyba tylko w kiblu. Natomiast przyznam, że mam kilka materiałów do zmontowania, jako że w styczniu troszeczkę pojeździłem po kraju i nadal będę jeździł. Także szybko ogarniam akwarium, podrównam parametry i biegnę dalej w świat. Jeżeli chodzi o zmiany, to zrezygnowałem z mineralizowania qualdropem i mineralizuję wodę po prostu pół na pół kran RO. Jako że odkryłem, że tropika bardzo skutecznie zbija KH, nawet stara w tym małym tropicku, tak już nie martwię się o toninę fluviatilis, która w środku daje radę. Nie do końca się tutaj jeszcze wypełnia zamysł, który sobie wymyśliłem. No ale to niestety trzeba czasu, pietyzmu, formowania roślin, a ostatnio who would have thought, rzadko się to zdarzało na łapskach przez te wszystkie lata, ale przyznam, że ostatnio trochę mi brakuje czasu, ewentualnie głowy do tam różnych rzeczy. No, dobra, nie wdając się w niepotrzebne szczegóły, tniemy.
No i po robocie. Dużo czyszczenia co prawda nie było, a i tak 2 godziny pękły. No grunt, że kolejne 2 tygodnie spokój. Woda użyta do podmiany, poszła podmiana 50 litrów, woda użyta do podmiany pół kran, pół RO. GH wyszło 6, znaczy GH to wychodzi 6 już od dawna. Doprawione to magnezem na jakieś 7, potas 12. Jeżeli chodzi o nawożenie, jako że znowu nie będzie mnie w domu przez kilka dni, poszła trzykrotna dawka żelaza i mikro oraz 5 ppm azotu i 5 ppm 0,5 ppm fosforu i to powinno wystarczyć. Najprawdopodobniej w podłożu też jest tam sporo zmagazynowane. Musiałem złamać troszeczkę kształt kępy Araguai, bo tak wychodziła trochę pół na pół z Monte Carlo, a raczej miało to wyjść tak troszkę na ukos. Monte Carlo sobie pójdzie bardziej w lewo i będziemy to formować. No niestety nie podobają mi się makrandry. Stąd właśnie myśl, że trochę mi prawdopodobnie lampa nie wyrabia, chociaż boki są dosyć dobrze doświetlone, bo są to świetlówki 90 cm, a akwarium ma 70. I tyle by tego było. No, po niespełna 2 miesiącach zaczynam to sobie jakoś tam formować w coś, co z początku było zamysłem, czyli z lewej wysoko, z prawej gęsto i wysoko, natomiast z prawej jest niegęsto i nie za fajnie, a w środku taka miska, coś w ten deseń. Przyznam, że wcale nie było łatwo ułożyć kępy toniny w rewersie, czyli nie w taką ładną, kulastą kępkę, tylko po bokach wysoko, w środku nisko. No i tyle update'u oraz maintenance'u. Ja biegnę dalej składać inne materiały, które ukażą się, a któż raczy to wiedzieć kiedy. Łapska, dobranoc.